Hasło dzisiejszego festynu, Bezpieczna i przyjazna szkoła, nie jest przypadkowe. Albowiem bieżący rok szkolny Ministerstwo Edukacji Narodowej ogłosiło Rokiem Bezpiecznej Szkoły. Zapewniam Państwa, że Zespół Szkół Ogólnokształcących nr 15 z oddziałami integracyjnymi jest szkołą bezpieczną i przyjazną.
To co, przejedziesz się rowerem?
Województwa kieleckiego i 58. Zgłaszanie się właśnie tam. Zresztą panowie policjanci wystąpią tu na scenie, jak tylko skończę opisywać stoiska.